Ale jest fajnie. Właśnie kupiłem sobie bilet do Karwiny i będę jechał jakimś pociągiem osobowym. Mam nadzieję, że to będzie motoraczek. <laughs> Ja za, za jedenaście minut skądś będę jechał. Cool. Trzeba teraz peron znaleźć. Fajnie. Jedzie. To jest piętrowy. To jest chyba Shark Attack. Cool. To jedzie, to, to jedzie ten piętrowy. Będę jechał tym piętrowym. Ja, ale jest fajnie. Cool. Tak, City Elefant. Cool. No naprawdę, ale myślałem o motoraczku, ale mi się tutaj trafił City Elefant. Cool. Wow. Gdzie by tutaj ja wejdę? Na górę od razu pójdę. Ja. Wow, no super. Cool, zobaczymy drugi ten. Cool, będzie fajnie. Tu schodzimy. Fajnie, jadę sobie teraz na dół na wyższym piętrze, na drugim pokładzie. Cool. City Elefant. Fajnie, za chwilę będę miał kontrolę biletów. Bardzo się z tego cieszę. Bardzo się z tego cieszę, bo będę miał kontrolę biletów. Dziękuję bardzo. To jest ten pokład pośredni. Nie no, naprawdę. Szczerze trochę się nie różni od naszych Kotebus. Cool. Zobaczymy tutaj na dół. Tam są ludzie, nie będziemy chodzić. Zobaczymy jeszcze kibelek. Kibelki są ważnymi sprawami. Ciasny, ale własny. Przerwa. Tu znalazłem dolny przykład cały pusty, więc sobie można spokojnie nagrywać. I sobie tutaj usiądę, już do Karwiny na spokojnie pojadę. Fajnie tutaj jest, super. Bardzo się z tego cieszę. Jest, byłem na dole i na górze, fajnie.
Příští stanice Karviná, Hlavní nádraží.
Dziękuję. Pani konduktor powiedziała, żebym poszedł na górę. Jakość stadlerowska, nie pesowska. Jak mam być obiektywny. Bardzo miły pociąg piętrowy City Elefant. Za chwilę wychodzę i będzie pokazane cały. Tak, wjeżdżam do Karwiny. Tutaj jest moja destination.
Karviná, hlavní nádraží.
Karwina. Cool. To właśnie ten. Super jest.